O, znowu. Halo, halo. Człowieku, odczep się ode mnie. A gdzie ty mieszkasz? Powiedz, człowieku. Ale gdzie mieszkasz?
To weź, wyślesz kukiełkę.
Tak. A chcesz, żebym ja przyjechał do, do Szczecina? Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do Choroszczy. Do Wariatkowa. Wiesz co? Tu są warszawiacy wielbiciele przyjechali. I Meksykano jest. I, i Meksykano niech kurwa tobie jeszcze raz potwierdzi. Bo jak nie, to przyjadę y, z warszawiakami, oni mnie zawiozą do ciebie, ja dam się adres, a wtedy będziesz miał biedę. Bo jak mówię, że nie ma, a ty mnie bez przerwy denerwujesz, to czego tak kurwa denerwujesz człowieka mnie? Powiedz! Albo ty nawalony kurwa, albo co? Dobra, nara. Spierdalaj.